Oczywiście nie jest to prawdą. Zęby ósme nazywane zębami mądrości. Jest to potoczne pojęcie, a związane jest z tym, że wyrzynają się w okresie zazwyczaj pełnoletności pacjenta i dlatego tak też są nazywane. Nie, nie ma bezwzględnych wskazań do tego, żeby wszystkie ósemki u każdego pacjenta usunąć. Decyduje bardzo wiele różnych wskazań klinicznych i radiologicznych do tego, żeby ósemki usunąć, bądź do tego, by któraś z ósemek mogła zostać u danego pacjenta. Nieprawdą jest to, że takie zabiegi należy wykonać. Jest wiele różnych możliwości technicznych do wykonania bezpiecznego usunięcia danego korzenia, nie uszkadzając zębów sąsiednich, tym bardziej nie usuwając zęba innego po to, żeby dany ząb usunąć. Oczywiście tak, to są tak zwane zęby całkowicie zatrzymane i mamy wskazania do tego, żeby takie zęby usunąć. Na przykład wskazanie radiologiczne, kiedy widzimy na zdjęciu, że coś niepokojącego dzieje się wokół takiej zatrzymanej ósemki. Inną sytuacją taką jest wskazanie ortodontyczne, kiedy ortodonta decyduje o tym, że taką ósemkę należy usunąć, bo utrudni ona leczenie ortodontyczne bądź uniemożliwi utrzymanie efektu po zdjęciu aparatu ortodontycznego. Zazwyczaj jest tak, że zęby ósme górne usuwa się łatwiej, a wynika to z pozycji zęba i z kości, w której ten ząb jest ułożony. Zęby ósme dolne zazwyczaj jest to trudniejszy zabieg i potrzeba na niego więcej czasu, żeby takie zęby usunąć. Mimo to, że zęby ósme górne usuwa się zazwyczaj łatwiej, to też należy uważać na powikłania, które mogą się wydarzyć w trakcie i po zabiegu. Tak więc jest to ciągle zabieg chirurgicznego usunięcia. Jednym z takich powikłań jest wtłoczenie zęba ósmego górnego do zatoki. I wtedy jest potrzebny zabieg rozszerzony, żeby takiego zęba z zatoki wyjąć.
Prawdą jest, że po usunięciu zęba, również ósmego, miejsce może boleć. Zależy to też od predyspozycji pacjenta i możliwości gojenia, przygotowania pacjenta i samego zabiegu, czy zabieg był trudny, czy zabieg był łatwy. Nie jest prawdą, że należy codziennie po zabiegu chirurgicznym przychodzić do gabinetu na czyszczenie rany po usuniętym zębie.